Wystarczy, że włożysz to do tuneli nornic, a szybko wyniosą się z ogrodu. Te niewielkie gryzonie potrafią w jedną noc poważnie uszkodzić rośliny. Ich obecność zdradzają charakterystyczne otwory w ziemi prowadzące do podziemnych tuneli. Pokażę Ci naturalne sposoby, by skutecznie je odstraszyć. Dobrym i prostym sposobem są świeże liście orzecha włoskiego. Wystarczy włożyć je bezpośrednio do norki. Zawierają juglon, substancję, której ssaki unikają. Skuteczne są także gałązki czarnego bzu. Podczas rozkładu wydzielają kwas pruski, który działa odstraszająco na gryzonie. Równie pomocne będą składniki z kuchni. Świeży czosnek wydobywa intensywny zapach, który nornice omijają. Wystarczy, że obierzesz główkę czosnku i włożysz po jednym ząbku do każdej z dziur. Warto też wsypać do tuneli pół opakowania mielonego cynamonu. Jego intensywny aromat skutecznie je odstrasza. Jeśli nie masz cynamonu, sięgnij po pieprz cayenne, który działa równie dobrze. To sprawdzone naturalne sposoby, które odstraszają nornice bez użycia chemii. Proste, tanie i skuteczne, a twój ogród znów będzie bezpieczny. Trzy sposoby, które likwidują mrowisko w godzinę. Bez chemii i nerwów zwalczysz mrówki w swoim ogrodzie. Błyskawiczne i tanie sposoby z wykorzystaniem rzeczy, które już masz w domu. W pierwszym sposobie wykorzystaj baniak po wodzie. Weź pusty, najlepiej pięciolitrowy baniak. Ostrożnie odetnij jego górną część. Taki baniak działa jak soczewka. Plastik błyskawicznie się nagrzewa, tworząc efekt szklarni. Ciepło zniszczy całą kolonię mrówek. Wystarczy, że nałożysz baniak na mrowisko w słoneczny dzień na minimum godzinę. W drugiej metodzie użyj zwykłej aluminiowej tacki, którą wykorzystujesz do grilla. W zależności od wielkości mrowiska wybierz odpowiednią, większą lub mniejszą. Połóż ją na mrowisko, całkowicie zakrywając je. Tacka bardzo szybko się nagrzewa. Temperatura osiąga poziom nie do zniesienia dla mrówek. W trzecim sposobie weź worek na śmieci. Musi być w kolorze czarnym. To właśnie ten kolor najmocniej przyciąga i pochłania promienie słoneczne. Przykryj nim całe mrowisko i przyciśnij brzegi worka kamieniami. Pod wpływem słońca pod workiem tworzy się duszna, gorąca przestrzeń. Te trzy metody działają najlepiej w pełnym słońcu. Efekt jest niemal natychmiastowy. Nie musisz kupować drogich chemicznych środków. Zrób to raz i po mrowisku. Mrówki nie wrócą przez najbliższe kilka lat. Zielonym sprayem skutecznie pozbędziesz się insektów. Do blendera dodaj jednego pokrojonego na mniejsze kawałki ogórka.
Ja używam gruntowego, ale możesz wziąć dowolny. Ogórek zawiera związki, które działają odstraszająco, a mrówki działa jak trucizna. Następnie dodaj jedną szklankę alkoholu. Alkohol nie tylko dezynfekuje powierzchnię, ale także rozpuszcza ślady feromonowe. Całość blenduj, aż składniki dobrze się połączą. Teraz przecedź mieszankę przez sitko, mieszając łyżką, aby pozbyć się grudek i uzyskać klarowny płyn. Dzięki temu spray będzie działał równomiernie i nie zatka atomizera. Do miski dodaj cztery łyżki mydła. Dzięki temu mieszanka lepiej przylega do powierzchni i działa skuteczniej. Dodaj przecedzoną ogórkową mieszankę i dokładnie wymieszaj. Przelej płyn do małej butelki z atomizerem. Spryskaj miejsca, w których pojawiają się mrówki. Najczęściej są to parapety, okna, drzwi czy szafki kuchenne. Spray nie tylko je odstraszy, ale także zapobiegnie ich nawrotowi. Wypróbuj ten trik i ciesz się domem wolnym od mrówek. Wystarczy łyżka, by pozbyć się kreta z ogrodu. Zrobisz z niej miksturę, która przegoni wszystkie krety. Jeśli masz problem z kretami w ogrodzie, wypróbuj ten tani i skuteczny domowy sposób. Przygotowanie tej mieszanki zajmuje tylko chwilę. Zacznij od podgrzania trzystu mililitrów wody, która będzie bazą roztworu. Dodaj łyżkę kawy. Jej intensywny zapach odstrasza gryzonie, w tym krety. Następnie wlej dwieście mililitrów octu, którego ostra woń skutecznie zniechęca te zwierzęta. Do tego dodaj łyżkę pieprzu cayenne, aby płyn był jeszcze bardziej nieprzyjemny dla kretów. Na koniec dodaj łyżkę granulowanego czosnku, znanego z właściwości odstraszających szkodniki. Wszystko dokładnie wymieszaj, aby uzyskać jednolity roztwór. Przed użyciem rozcieńcz go. Wystarczy sto mililitrów mieszanki na litr wody. Wlewaj roztwór regularnie do wszystkich kretowisk. Usuń wierzchnią warstwę ziemi, żeby pojawił się otwór tunelu wydrążonego przez kreta. Do niego wlej przygotowany płyn. Najlepiej robić to wieczorami, kiedy krety są najbardziej aktywne. Ten naturalny środek jest bezpieczny dla roślin i zwierząt domowych. Bez obaw możesz go stosować. Wypróbuj go, a pozbędziesz się kretów raz na zawsze. Pozbądź się mrówek raz na zawsze. Pokażę Ci domowy sposób, który działa lepiej niż chemiczne środki. Do wysokiego naczynia wlej szklankę wody. Dodaj jedną łyżkę goździków. Ich intensywny zapach działa odstraszająco oraz zaburza ich system nawigacyjny. Następnie dodaj jedną łyżkę cynamonu w proszku. Cynamon tworzy barierę zapachową, której mrówki nie są w stanie przekroczyć. Kolejnym składnikiem jest ocet. Ma silne działanie dezynfekujące i eliminuje ślady feromonowe, dzięki czemu owady tracą orientację. Dodaj jedną łyżkę do naczynia. Na koniec dodaj jedną łyżkę detergentu, którego właściwości sprawiają, że mieszanina skuteczniej przylega do powierzchni.
Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki, a następnie przelej gotowy płyn do butelki z dozownikiem. Dzięki temu łatwiej rozprowadzisz mieszankę tam, gdzie trzeba. Spryskaj wszystkie miejsca, w których pojawiają się mrówki. Szafki z jedzeniem, drzwi wejściowe czy okna balkonowe. To właśnie tam najczęściej można je spotkać. Zastosuj ten trik, a mrówki znikną raz na zawsze. Wkładam do kopca i krety uciekają z ogrodu. Dwie rzeczy wystarczą, by skutecznie je odstraszyć. Kiedy widzisz kopce kreta, działaj od razu. Na początek uszykuj sobie butelkę po napoju. Zabierz wiertarkę i patyk. Od dołu zrób wiertarką dziurę, aby przeszedł przez nią patyk, na którym butelka będzie się trzymać. Narysuj markerem cztery prostokąty bez jednego dłuższego boku. Będą to twoje linie cięcia. Zabierz nóż tapicerski lub nożyczki i według tych linii natnij butelkę. Odwiń nacięte prostokąty w taki sposób jak na filmiku. Zduś je na łączeniu z resztą butelki, aby się nie odkształcały do wersji pierwotnej. Teraz możesz wsadzić w butelkę od dołu patyk i iść do ogrodu. Jak rozkopiesz kopiec kreta, zobaczysz w nim tunel. Wyczesz swojego psa. Zbierz sierść. Nie wyrzucaj jej, tylko włóż do każdego kopca. Krety unikają psów i zapach sierści je odstrasza. Dodatkowo użyj butelkę. Kiedy wieje wiatr, butelka porusza się, wydając dźwięki. Wstawiona do kopca będzie płoszyć krety. Ten prosty trik pomoże ci pozbyć się kretów z twojego ogrodu. Już kilka kropel odstraszy mrówki. Jeśli chcesz się ich pozbyć z ogrodu czy domu, wystarczy ta prosta i tania mikstura. Zacznij od zagotowania wody w garnku. Do gotującej się wody dodaj spiralę przeciwkomarową. Po czym weź goździki i wsyp ich około jednej garści do garnka. A następnie wsyp łyżkę gruboziarnistej soli. Dobrze wymieszaj i gotuj, aż wszystkie składniki się rozpuszczą. Po zdjęciu z ognia dodaj małą szklankę alkoholu do garnka. Pozwól, aby mieszanka ostygła, dlatego dopiero po kilku minutach przelej ją do miski. Do miski z mieszanką dodaj kilka kropli olejku eukaliptusowego. Pełni on ważną funkcję zapachową. Odczekaj chwilę i przelej powstałą miksturę do butelki z rozpylaczem. Zrób to za pomocą lejka. Spryskaj powierzchnię, gdzie pojawiają się mrówki i pożegnaj się z nimi.